Sprawdźmy na początek, czy funkcja opisana takim wzorem, jest to funkcja liniowa, zwróćmy też uwagę od razu na jej dziedzinę, czyli tutaj x pochodzą tylko i wyłącznie ze zbioru liczb naturalnych, czyli ze zbioru liczb całkowitych oraz w tym zbiorze mamy jeszcze zero. O, to jest zbiór liczb naturalnych i tak dalej. No dobra, czy ta funkcja ma miejsca zerowe? Przypominam, że miejsce zerowe to jest taki argument, dla którego wartość funkcji wynosi zero. Pod f od x podstawiam teraz wzór funkcji minus trzy x plus pięć. No i wyliczam, ile wynosi x. Więc piątkę przenoszę na prawą stronę, dzielę obustronnie to równanie przez minus trzy i otrzymuję pięć trzecich. I teraz tak, czy pięć trzecich jest argumentem tej funkcji? No nie, ponieważ pięć trzecich nie należy do zbioru liczb naturalnych. To jest liczba wymierna. Liczba wymierna, która nie jest liczbą całkowitą, więc nie może być liczbą naturalną, zatem ta funkcja nie ma miejsc zerowych. Możemy zapisać brak, tutaj ma być przekreślone, brak miejsc zerowych.